MGN najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Witam wszystkich. Słuchajcie, totalny spontan. Darek do mnie napisał dosłownie pół godziny temu. No i nagrywamy. Cześć, Darku.
Cześć, cześć, witam, witam.
Zaczniemy, bo słuchaj, ty masz kilku rywali, ale zaczniemy może od tego, z którym bijesz się teraz, z którym bijesz się na Fame Friday Arena 2.
Tak?
Tylko po ogłoszeniu twojego pojedynku, Darek, od razu poszły punche w twojego <laughs> rywala. Dlaczego ty go nie lubisz?
Ale mówisz o kim, o Lisku?
O Lisku, tak. No, teraz się z Liskiem bijesz.
Znaczy, czy ja wiem, czy pancze? Nie, no po prostu próbowałem jakoś podkręcić trochę, wiesz, nie tam, żeby go tam jakoś tam ubliżyć mu albo coś takiego, bo ja nie znam całkowicie chłopa, wiesz co, nawet nie wiedziałem, że on tam kurwa skacze, no ale później ludzie mi zaczynali, wiesz, wysyłać tam jakieś kurwa jego tam osiągnięcia i tak dalej, to mówię, o kurde, no to dobra, spoko, sportowiec, takie, wiesz, dobrej klasy, także no nie będziemy mu tam za bardzo, nie będziemy tam po nim jechać, no bo raczej nie wypada, no jak sportowiec to sportowiec, no ja też kiedyś byłem sportowcem, także wiem, o co kaman, nie?
No. No, proszę.
A zresztą po Świerczewskim też wyszło jak wyszło i trochę tam troszeczkę mi się dostało, <laughs> także mam lekką nauczkę, nie?
Jeszcze mi się dostało tym pieprzem na konferencji od ciebie.
No, dokładnie, ale tym pieprzem to wiesz, no kurwa, ludzie tak spanikowali, a ogólnie to śmiesznie wyszło moim zdaniem.
No, słuchaj.
Nic nikomu się nie stało, ludzie, od pieprzu nikt nie umiera.
No. <laughs> Darku, powiem ci tak, twój rywal jest zakwalifikowany na kolejne Igrzyska Olimpijskie w ogóle. On z tego co wiem już ma kwalifikacje. Także co, no nie lada wyzwanie przed tobą.
Ale nie pojedzie, nie pojedzie, nie pojedzie.
Czemu? Czemu?
No Hubert, no trzeba być świadomym, że wchodzisz do klatki się bić, a nie kurwa nie idziemy pływać, albo nie idziemy grać w szachy, kurwa, albo nie gramy w badmintona. Idziemy się napierdalać, więc on nie pojedzie, może nie pojechać, no chyba sobie z tego zdaje sprawę. Ja idę mu zrobić krzywdę, no to jest walka, oczywiście, to jest sport, jest klatka, jest wszystko, są zasady, ale nie ukrywajmy się. Praktycznie wielu z moich przeciwników po naszych walkach, no niestety, albo kulało, albo coś tam się stało, Filipkowi skrzywiłem nos, kurwa, do dzisiaj tam coś głupio gada, coś tam, coś mu tam niewyraźnie z główką się odkleiło już, także, no słuchajcie, to nie są żarty, nie ma co się śmiać, po prostu, no nie pojedzie, nie pojedzie, no bo ja zamierzam go tam, kurwa, naprawdę ubić, chcę przede wszystkim wygrać i chcę się zreflektować, chcę po prostu dać moim kibicom, moim fanom upragnione zwycięstwo.
Wiesz co, kiedy ogłosili w ogóle twój pojedynek, to ja byłem trochę w szoku, bo ja myślałem, że wiesz, po przegranej dostaniesz teraz kogoś być może, nie wiem, no słabszego, a to wychodzisz do gościa, ja go widziałem na gali.
Ale on jest słabszy, ale on jest słabszy, przecież ludzie, czym wy się kierujecie, kurwa, wyglądem? To nie są zawody kulturystyczne.
Nie, ale wiesz, chodzi, że on ma ciągle, Darek, on ma ciągle do czynienia ze sportem, to jest aktywny, czynny sportowiec, nie?
Tak, tak, ale tyczka to nie jest MMA, tyczka to nie jest, kurwa, nie wiem, do czego można to porównać. Okej, jest wysportowany, jest szybki, no bo tam biega, wiadomo, i tak dalej, ale kurwa, to jest tak w klatce, jakby ci nagle ta tyczka się połamała.
Tak.
Padasz jak flat na ziemię i cię nie ma. No tak będzie w klatce, no nie oszukujmy się, to jest walka i tam się wszystko może zdarzyć. Dla mnie on jest słabym przeciwnikiem. Nie ma ani jednej walki.
No. Ale porównywał cię do ogórków. Do ogórka cię porównywał.
No bo wiesz, nagadali mu tam głupot, nie wiem, z kim on tam się zadaje, kurwa, kto mu tam, wiesz, jaki ma tam team. Jeżeli jego team mówi na mnie, że ja jestem ogórek, no to niech sobie każdy sam pomyśli, co ci ludzie gadają. Moim zdaniem, ja mam do niego szacunek, bo jest sportowcem, wiadomo, trzeba mu oddać cześć, że jakieś tam osiągnięcia ma, więc dla mnie jest naprawdę dobrym sportowcem i to trzeba przyznać wszem i wobec, ale w klatce jest dla mnie zwykłym amatorem, który jeszcze nie wszedł się bić i naprawdę zrobię mu krzywdę.
Mhm.
Ludzie, zdajcie sobie sprawę, że wchodzicie do klatki. Show jest show, zabawa jest show, konferencja, ale na końcu idziemy się napierdalać. To trzeba sobie zakodować.
Słuchaj, ale on bardzo buńczucznie też podchodzi do ciebie. Ja myślałem, że wiesz, że tam będzie bardziej tak easy, klejtowo, a on mocno ci się odgraża w tych storkach.
Znaczy widziałem tylko tam jedną storkę, bo za bardzo, wiesz, skupiam się dużo na tych treningach, teraz cały czas zapierdalam, powiem ci, że od chwili, kiedy się dowiedziałem, to w ogóle nawet treningu jeszcze nie opuściłem. Robię naprawdę ciężkie te treningi, jestem naprawdę już zmęczony, ale będę zapierdalał ten tydzień sobie przed walką odpocznę i powiem ci szczerze, że nie oglądam tych jego storek, coś tam mnie wysyłał do jakichś lekarzy, no spoko.
Do logopedy chyba.
Niech się chłopak bawi, niech się chłopak teraz cieszy, bo po walce będzie smutny, będzie zasmucony. Następne mistrzostwa niestety obejdą się smakiem.
Słuchaj, to żeby tobą się nie zainteresował ten PKOL, Polski ten Komitet Olimpijski, ty chcesz wykluczyć <laughs> jednego z zawodników.
Mogą się obejść smakiem. Niech wyklucza ich prawo, słuchaj, ja idę, robię swoją robotę, mnie to nie interesuje nic, ja tylko chcę moich przeciwników, tak jak mówię, smash it and crush it, wyślemy liska do nory, liski to są szkodniki i lisek powinien być w norze, a nie w klatce, także tak zrobię, zobaczycie, będzie wesoło.
Słuchaj, jak jest się przygotowywać do takiego chłopaka, który no jeszcze nie walczył, chłopak w sile wieku, wysportowany gość, no ale nie wiadomo, co się można po nim spodziewać i też nie wiadomo, jak mu, wiesz, zagra głowa, no nie? Bo jednak wchodzicie, wiesz, do klatki, zamyka się klatkę i zostajecie tylko wy i sędzia.
No wiesz, skakać mi tam nie będzie o tyczce, bo jakby będzie chciał mi skoczyć, to go złapię za nogi proste, wciągnę go z powrotem. <laughs> Powyrywał mu te kurwa długie szłapki, że tak powiem. No słuchaj, no ja nie wiem, jak on do tego podejdzie. No <laughs> zobaczymy, jak on mentalnie wytrzyma to wszystko, ten cały opór. Z tego co wiem, to już tam doszły do mnie jakieś tam <clears throat> przecieki, że chłopak nie jest mocny psychicznie, z tego względu, że miał tam jakiś wywiad chyba gdzieś tam w TV Sport czy coś, bo wiadomo, przy ogłoszeniu dostał bardzo duży hejt tam, nie? To bo tam ludzie pojechali, widziałem, czytałem też te komentarze, no i widziałem, że Lisek się troszeczkę tym załamał, przejął na pewno, no bo jakby nie było, wchodzi do naszego świata, a nasz świat no jest grubo, grubo zwariowany i to jest prawda na pewno.
Tak, widziałem, no, bardzo.
Tu jest dużo odklejeńców, że tak powiem, tych pozytywnych takich świrów. No taka nasza rola, takie niestety, takie nam przydzielono zadanie w freakowych organizacjach, musimy robić show, musimy się bawić, musimy kurwa to wszystko podkręcać i tak dalej. I Lisek no wchodzi do naszego świata i wiesz, i nagle ludzie go, wiesz, z tej drugiej strony, ci sportowcy, ci, którzy są za sportem, go zjebali i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Na pewno stracił dużo odbiorców, ale ja mogę Liska tylko pocieszyć, że nie bój się, odejdą inni, ale przyjdą następni, także spokojnie Lisek, bez szału, bez problemu.
Przygotowałeś coś na konferencję?
Zobaczycie, zobaczycie. <laughs> Coś na pewno.
Bo mi chodzi o to, czy masz... No.
Lew na pewno zawsze coś tam jest w stanie coś fajnego zrobić, pokazać. Lew się zawsze bawi. Ja chcę utrzymać swoją publiczność, wiadomo, ci co odeszli, to niech wypierdalają.
Tak.
Jeżeli <laughs> kurwa mnie zhejtowali, no to nie musicie ze mną być, ja wcale nie walczę o was, ale ci co są ze mną na dobre i na złe, także serduszko dla nich wszystkich, a Lew jeszcze swoje pokaże. A to co było ze Świerczewskim, ze Świerszczem, słuchajcie, prawda jest taka, że ja nie lubię piłkarzy, nienawidzę piłkarzy, ludzie wiedzą dlaczego. Mamy Ibrahimowicza, zjeba od klejeńca, którego trzeba wyjaśnić prędzej czy później i tak ktoś go wyjaśni. Coś tam słyszałem, że ma prawdopodobnie gdzieś tam walczyć, ale nie wiem, ile to jest prawdy w tym. Chyba w UFC, ale nie wiadomo, czy do tego dojdzie. Natomiast tak jak mówię, ja obojętnie gdzie go spotkam, gdzieś na lotnisku czy gdzieś, świat jest mały, słuchajcie ludzie, to nie jest tak, że nie możemy spotkać danej osoby, bo jest jakiś kurwa, bo jest wielką gwiazdą. To nie jest tak. Gdzieś pojedziecie na lotnisku, czy gdzieś w jakimś miejscu na świecie, możecie się spotkać z kimś. Taka jest prawda. Ja już nieraz spotkałem znane osoby, wiem o tym, kiedyś pracowałem na bramkach, też spotykałem kurwa znane osoby. I zawsze możemy dopaść kogoś, kogo chcemy dopaść. A Ibra to jest mój kurwa pierwszy wróg na świecie. Jego trzeba skraszować. Nie ma innej opcji.
Czyli co, podsumowując, co zrobi Daro Lew, jak spotka Zlatana Ibrahimowicza? Zliściuje go czy co?
Dostanie na pewno z buta w dupę, to jest na bank. Jak się rzuci, no to będziemy się napierdalać. Prosto, ja się nie będę z nim pierdolił. Od razu mu powiem, że zabiłeś lwa, powiem to po angielsku tak, żeby wiedział. You fucking kill the lion. You, just only you. You are crushed it. And that's it.
Dobra, myślisz, że Lisek jest gotowy na konferencję z tobą? Bo ja wiem, słuchaj, no kto jak nie ja. Ja wiem, jak wyglądają z tobą konferencje. No i tam jest grubo.
Ale ja nie będę tam, wiesz, że nie będę Liska za bardzo wkurwiał, bo ja też wiem, o co chodzi, mam też nauczkę po ostatniej konferencji też, to troszeczkę to źle ludzie odebrali, no bo ja robiłem po prostu swoje show, starałem się pokazać na tyle, na ile mogłem, no a to, że...
Tylko tu ci jeszcze się tylko wtrącę w zdanie, Darek, wiesz, ale bo Piotrek Świerczewski nie chciał z tobą podjąć takiej dyskusji, a Lisek już widać, że podejmuje tą dyskusję, także wiesz, tutaj może być zupełnie inaczej.
Tak. Nie no, zobaczymy, no jeżeli Lisek, kurwa, podejmie jakąkolwiek dyskusję, no to będziemy w to szli, no dlaczego nie, dlaczego nie ma być wesoło, no tylko, że ja mówię, no z mojej strony nigdy nie spodziewajcie się tego, że ja będę wchodził komuś tam na rodzinę albo będę wyciągał jakieś takie chujowe, lewe rzeczy, bo ja to jestem ja raczej idę w tą drugą stroną, bardziej tą śmieszną stroną, w stronę, a nie jakieś tam pomawianie kogoś albo coś takiego.
Nie, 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 nie. Tak. Mhm.
Jeśli chodzi o to, to ja się w takie rzeczy nie bawię.
I bardzo dobrze, Darku. Słuchaj, Lisek ma jeszcze spinę z twoim byłym rywalem, z Natanem Marconiem i chce was podjąć dwóch na jednej gali.
A, no to ciekawe, ciekawe, tylko że ja myślę, że po naszej walce to jedynie na co go będzie stać, to nie wiem, czy on po prostu wyjdzie o swoich siłach, bo może, tak jak mówiłem, no tam się wszystko może zdarzyć, nie? I na pewno jestem tego, wiesz, ja go nie lekceważę, bo tak jak mówisz, no chłopak jest wysportowany, jest wysoki i tak dalej.
Tak.
Ale kurwa, on wchodzi z groźnym lwem, tam będzie masakra. Lisek się musi przygotować na to, że lew będzie przede wszystkim silnie mentalny, idzie go tam zagryźć i on nie będzie nawet w stanie wyjść o własnych siłach, co dopiero walczyć z Natanem. Wiadomo, że Natan jest odklejony, to jego tam by porobił szybko ten kurwa Lisek, to akurat wierzę w to, ale tu nie będzie takiej możliwości. Zobaczycie, to będzie dla niego ciężka nauczka ta walka.
Dobra, jedziemy. Jeszcze jest dwóch rywali. Słuchaj, <laughs> Łukasz Gikiewicz, z nim też widzę, że masz mocną spinę na Twitterze. Będzie ten pojedynek kiedyś? Jest taka opcja?
No nie wiem, zapytajcie jego, bo jeśli to ode mnie zależy, tak jak mówiłem, pisałem na Twitterze. Możemy to zrobić oczywiście w rzymskiej klatce, najlepiej na gołe pięści, kurwa, na gołe pięści. Jeszcze można czymś owinąć, jakąś żywicą, nie ma problemu. I kurwa, no limits tego kurwa odklejeńca. To jest taki przydupa, słuchajcie, z Latana.
Dlaczego tak mówię? Bo zawsze jak dodaję jakiś komentarz o Zlatanie, ten się kurwa wpierdala jako obrońca, kurwa. Może za niedługo będzie mu kurwa ze szczewika pił kurwa, nie wiem, wino, bo on to jakby mógł Zlatanowi, to by kurwa, nie wiem, wyczyścił kurwa krawężnik, wszystko by mu zrobił. On to jest kurwa drugi po Zlatanie, to jest taki przydupas, nie ma problemu, tak jak mówię. Moje warunki są takie, rzymska klatka albo rumuńska może być jeden chuj dla mnie,
<laughs> Romanian Cage.
małe rękawice i no limits, kurwa, robimy to, nie ma problemu.
No myślę, że na pewno ktoś swojemu podłapie ten temat, bo
No nie ma problemu, dla mnie taki odklejeniec, mogę takich odklejeńców wyjaśnić, nie ma problemu.
słuchaj, no, pojawiła się jeszcze jedna osoba, stary wiewiór. Wczoraj, no nie, <laughs>
Kurwa, ile już tych osób? <laughs> To oni wszyscy ode mnie chcą, kurwa, przecież ja nie jestem Ferrari, ja nie jestem jakiś, kurwa, Bóg frików, kurwa. <laughs>
nie wiem, ale oglądałeś wywiad ze starym wiewiórem, bo wiem i no widziałeś, że jesteś dla niego final bossem w tej grze.
Znaczy wiesz co, nie wiem, o co temu staremu Orzeszkowi chodzi, Orzechowi, bo tak naprawdę gość od chwili, jak pamiętam, jak byliśmy razem w szatni, bo mieliśmy walkę na, czy to było, czekaj, jak ja walczyłem z Natanem, no to Wiewiór młody był ze mną w szatni, no i coś ten stary Orzech coś tam do mnie zagadywał non stop, coś tam próbował mnie podgryzać, wiesz. Ja tak naprawdę się do gościa nie odzywałem, bo wiesz, byłem w walce, byłem skupiony na swojej walce, ale widziałem, że cały czas coś mi tam próbował dogryzać. Także już wtedy on coś, jemu coś, jakaś tam lampeczka się zaświeciła, że a być może coś z tym lwem, kurwa, coś tam kiedyś. Ja to tak biorę, tak brałem, wiesz, na żarty, tak myślałem, że a tu widzę, że coś zaczyna cały czas coś brnąć w ten temat, że tu chce wyjaśniać starszych, jakichś tam emerytowanych zawodników czy coś takiego.
Mhm.
Wyzywa nas od jakichś tam, nie wiem, że chromosomów, że mamy jakieś dodatnie chromosomy. Ciekawe, jaki on ma dodatni chromosom, kurwa, nie wiem, może X, może Y, może 2X, może XY, chuj wie, o co tam chodzi, nie znam się na tym. Każdy bądź razie u niego stwierdzili może jakiś zespół już tych, kurwa, chromosomów. Natomiast <clears throat> co ja powiem na ten temat? Słuchaj, stary gościu naoglądał się, jak to jego syneczek, młody orzeszek, za pieniążki swojemu, rozumiesz, z walk, sobie dobrze żyje. A że on, wiesz, stary orzech musi zapierdalać gdzieś tam, rozumiesz, gdzieś na budowie, tak jak mówił, czy gdzieś u jubilera i nagle to mu się nie spodobało. Nagle by chciał, tak jak młody orzeszek, zaistnieć, wiesz, po co się, kurwa, wiesz, męczyć na budowie, po co gdzieś tam sprzedawać coś, jak mu nie płacą, jak tu można sobie przyjść, jakiemuś tam, kurwa, temu Ratlerkowi coś można powiedzieć, wyzwać od zjebów, od takich, od takich i można kasę zarobić. Więc ja mu się wcale nie dziwię. Coś mu się tam, kurwa, w tej główce mu się też odkleiło, no bo jak to można nazwać? Gość starszy, wiadomo, jakieś biznesy, jakieś interesy, nagle wchodzi do frików. I co, nagle mówi na nas odklejeńcy, a nagle sam staje się odklejony, kurwa. Więc nie wiem, no niech się zastanowi, jak nie ma problemu, mogę też go wziąć, kurwa, mogę jeszcze, jak będzie chciał, to może jeszcze jakby doszło do takiej walki, jak na przykład bym walczył z Wewiórką o pas fejmu na przykład, to mogę na przykład zaraz po tej walce mogę na przykład jego też wziąć, też nie ma problemu, przecież to jest gość starszy, który nic nie umie, tam parę treningów zrobił i co, nagle myśli, że będzie kurwa co, King Bruce Karate mistrz? No to tam też coś nie za bardzo, też coś się odkleiło, kurwa. No ale spoko.
Ale to zobacz, teraz masz i syna, i ojca.
Spoko, są dobre pieniądze, po co ma gdzieś tyrać na budowie, po co ma się prosić o jakieś pieniądze, jak może przyjść, zawalczyć, opierdolić lwa albo ratlerka, albo kogoś tam jeszcze i mu tam wpadnie troszeczkę kasy. No to wiesz, gość się też odkleił dla pieniędzy i zapierdalać walczyć na to. Ja się wcale nie dziwię, no tak to po prostu działa, tak to jest. Tak jak mówię, friki teraz rządzą, friki są najlepsze i wszyscy się pchają do frików, bo money, money, money to raz, a po drugie fame to jest dwa, a po trzecie wiadomo, <clears throat> trzeba jakoś zaistnieć, nie?
No tak.
<laughs>
<laughs> Dobra, Darku, mamy omówionych twoich rywali. Czas trochę na piłkę nożną. Już będziemy kończyć. Słuchaj, eliminacje Mistrzostw Europy. Polska na 6 drużyn po 5 <laughs> meczach, piąta, 6 punktów.
No, tragedia.
Fernando Santos został zwolniony. No i kto teraz? Bo ja myślę, że jednak będzie Papszun, co? Raczej selekcjonerem reprezentacji Polski.
No ja miałem nadzieję, że Najmana tam wezmą, kurwa, za selekcjonera, to by tam porządek by zrobił z nimi na pewno. Cesarz by tam trochę to poustawiał, ale już tam słyszałem, widziałem gdzieś na storkach, że raczej nie zadzwonią, <laughs> nie zadzwonią.
Tak.
Nie wiem, może tam fryzjer musi wejść, działać, nie wiem, o co tam chodzi. No słabo, no słabo, szkoda, że nasza reprezentacja <laughs> tak kuleje, kurwa. Dawno nie widziałem tak słabej reprezentacji. Nie wiem, o co tam kaman. Może rzeczywiście ci starsi zawodnicy już po prostu potrzebują odpoczynku. Niech jacyś młodzi zawodnicy po prostu, niech dają tym młodym chłopakom szansę. Niech to potrwa z 5 lat, ale niech coś się zbuduje, a nie, że my ciśniemy.
Ja tylko się wtrącę, ja tam się pomyliłem. Jest 5 drużyn, a my mamy czwarte miejsce. Sorry, mi się dodało jedno. No ale to tak czy jak mamy przedostatnie miejsce, nic się nie zmienia.
No to prawie, prawie jesteśmy najlepsi, od drugie miejsce od końca, nie? Także no ja nie widzę przyszłości przed tą drużyną tak naprawdę.
No tak.
A jeśli chodzi o zmiany trenerów, to nic nie da. To moim zdaniem trener to tak jak na przykład, mogę tu podać przykład w Nottingham Forest, że Nottingham Forest w tamtym sezonie no słabo stało i trenera kurwa nie zwolnili.
Dali Cooperowi cały czas pracować i choć były duże naciski, to Cooper zostawał na stanowisku i stworzył fajny team.
Mhm.
Oczywiście utrzymaliśmy się, wszyscy nas skazywali jak zwykle na porażkę, wszyscy nas już kurwa widzieli w dole, niestety tu pokażę gest Kozakiewicza, taki wał. Utrzymaliśmy się, teraz zrobiliśmy naprawdę zajebiste, zajebiste transfery. Sprzedaliśmy co prawda Johna, wiadomo, no John, ale też potrzebujemy kasy, bo to też jest biznes, wiadomo, 50 milionów to też nie lata kurwa sobie od tak, to też są pieniążki na rozwój tego klubu i na pewno wydaje mi się, że z tym składem jesteśmy w stanie przynajmniej ta pierwsza dziesiątka, żebyśmy osiągnęli to pierwszą dziesiątkę, a w przyszłym roku, kto wie, może już o puchary i Manchester United i te inne klubiki mogą już być za nami.
No tak.
O czym świadczył ostatni mecz na przykład na Manchesterze, jak Nottingham zagrało.
No.
No tam Manchester był w ciężkim szoku.
Dobra, Darku, co? Będziemy kończyć. Trochę już gadamy. Totalny spontan, co dzisiaj?
No najlepsze takie mi się wydaje wywiady.
No najlepsze, ale właśnie, bo zawsze jak się umawialiśmy dzisiaj, to poleciałeś na flow.
Tak.
<laughs> Tak, z każdym.
No, flow czasami musi być, bo a zresztą my ze sobą dobry flow mamy tak czy inaczej, także jest dobrze nam się rozmawiał, także oby jak najwięcej i żeby to po prostu szło wszystko do przodu.
Tak. Tak. My ze sobą, Darku, już robiliśmy wywiady, jak jeszcze niektórzy frików nie oglądali, mi się wydaje. Wtedy, pamiętasz, na tym obozie w Bakałarzewie?
O! No to pierwszy, a ty jeszcze, ja jeszcze pamiętam MMA bądź na bieżąco, jak jeszcze inny chłopak prowadził, to myśmy sobie pisali na Facebooku, tak, między sobą, o jakieś tam jakieś tam wywiady, ale to wszystko było takie rozwijające się, wiesz, także ja tam, słuchaj, od samego początku zawsze wspierałem, ja tam nie jestem taki, że kurwa, a ten przegrał, to chuj mu w dupę, kopnąć go i wypadł.
No. Bartek. No. Tak. Dokładnie.
Nie, nie, przegrałeś raz, możesz wygrać następnym razem. Czasami jest tak, że przegrasz 3 razy, a później wygrasz. To wszystko jest, wiesz, siedzi w głowie, także byle do przodu, powolutku, małymi kroczkami, ale wiesz, o co chodzi. Musi być dobrze.
Nieważne ile razy upadłeś, ważne ile razy wstaniesz.
Tak jest, ile razy, dokładnie.
I słuchajcie, tym kończymy ten wywiad. Darku, miło mi cię zobaczyć. To widzimy się w poniedziałek na konferencji, a wy oglądajcie, bo będzie się działo.
Tak jest. Dokładnie. Pozdróweczki dla wszystkich, pozdróweczki, trzymajcie się. Ua! Pamiętajcie, Nottingham Forest number 1. Ua! <laughs>